Cześć, ja jestem Dyziek i dzisiaj wraz z chłopakami z Duck Hunters chcemy nagrać wam krótkiego vloga z wyjazdu gruzami w góry. Cholera go wie, jak to wyjdzie, bo dosyć ciężko rozmawia mi się do kamery, ale mam nadzieję, że będzie to fajny materiał, a na pewno zajebista pamiątka dla nas. A w pierwszej kolejności lecę do Macka na szybką rewizję jednego z gruzów i przygotowywania go na dany wyjazd.
Co to kurde za trup jest? Co ty zamierzasz z tym robić?
To jest... Yy... No co, no zimowy wojownik, co ma być?
Chłop tu przyjechał, k***na. Profili nabrał, ja pierdzielę.
Ale patrz, to jest... Ale patrz, to jest przemyślane, musiałem złożyć lusterko, bo będzie mniejsza dźwignia wtedy, bo tak to było mało, a tak to tutaj tylko jest bezpośrednio tu.
Ty, ty taki kurde mądry nawet jesteś. Jesteś przekminisz, ty taki widzę zmysł konstruktora ci się włącza normalnie.
O, opierdoliłem dookoła, odciągnąłem i znalazłem kawałek rynny w starej stodole, to wyrwałem, przyspawałem i działa, dowodu nie zabierają.
<laughs>
Widzowie, ogólnie sprawa wygląda tak, siedzę tu kur... od rana i jedyne co udało mi się zrobić, i to nie o własnych siłach, to kwadrat.
On to chce przymocować teraz do tego dachu.
To ogólnie to ma być na narty, na koła, yy, na, albo na deskę, no nie wiem, cokolwiek, nie? Żeby mi w bagażniku miejsca było dużo. I jeszcze ledbary mają być na to zamocowane. Mam coś takiego, widzowie, o, taki kureki, człowieku, nie wiem czy od czego to, od bizona, czy od czego. To ma być tu i dwa, małe, tam i tam po czterdzieści pięć stopni, żebym jak jechał po winklach, to żebym wiedział, gdzie jadę.
Jeb...
Nie będzie lipa.
Matematyk wyliczył to wszystko, że to musi być pod kątem czterdziestu pięciu stopni.
Nie no, bo łatwiej się liczy, nie? Masz płasko, to nie wiem ile to stopni, masz dziewięćdziesiąt, czyli no boki i czterdzieści pięć stopni, no jakoś tak.
A jak złapiesz większy kąt w zakręcie?
To, to tak.
<laughs>
Na pięćdziesiąt, że się spa zapali.
Ja mam gaśnicę, słuchaj, nawet dwie.
Ja pierdzielę, widzowie, pierwsze przymiarki. Zobaczcie, <laughs> postawiliśmy to na bańki po oleju, tutaj na pudełko, po klocuszkach. Ty, no nawet na oko równo.
O kurwa, nie włączyłem maski.
<laughs> Dobra, pierwsze spawy. Ej, nie, no tak ogólnie to nie wygląda to źle. No.
Dobra, to co, wstępne przymiarki zrobione, można chyba spawać, no nie? No nie?
Jestem za.
Całkiem k***a to wyszło prosto jak na robienie na oko. Mi to jest trochę wstyd za tą robotę. Dobra, bo ten tam już patrzy krzywo się. Jestem już odzwyczajony od takich napraw gruzowych typowo. I tak trochę źle się z tym czuję to robiąc, ale fajnie wrócić do korzeni.
Ja, je, ja, jest, ja jestem dumny. Ogólnie no to jak moją wagę wytrzymuje, to dwa koła i taczkę też poniesie, nie? O!
<laughs> Jest normalnie podsufitka. On chciał w pierwszej kolejności to spawać. Dlatego już był przygotowany na to, żeby, że miał ze sobą gaśnicę.
Ja mam gaśnicę, słuchaj, nawet dwie.
O! Przeszło! <laughs> K***a, wióry lecą!
Pamiętać trzeba silikonku dać jeszcze, bo będzie mi kapać na głowę.
<laughs> Ja ole. A tak ładnie szło. Taki byłem kurwa zadowolony, że już tak fajnie idzie. Ty, ale dlaczego ona pękła tutaj?
Ty, nie wiem.
Dobra, widzowie, ogarnęliśmy, o co chodzi. <laughs> Kurwa, patrzcie. O tutaj, o tu. Chyba to widać. Prawdopodobnie właśnie tutaj, jak tu było spawane, to prawdopodobnie tutaj glut spadł. I dlatego tak się zadziało.
Skręcimy, a ja jutro zapieram po drugą szybę po prostu. No co, co, co ja, co mi pozostało, tak?
Kurde, Kuba będzie się uczyć wycinać teraz szyby i wstawiać.
To na stałe? Tak. O k***a. Ty, może to służyć jako wieszak, nie? Ale to, i co? I nie ma regulacji? A, nie jest. Ale to na kluczu pewnie się trzyma. Nie, nie trzyma się na kluczu. Git. No, szybka adnotacja. Gruzy nawet jeszcze nie wyjechały, a już się zjebały. Coś poszło nie tak. Na szczęście części zamienne mamy, szybko połatamy i będzie można robić dalej.
Jakieś
Kielich zginam, czekaj.
działa dobrze i koło nie obcierało. I zderzak jakoś łatnąć. Dobra.
Jedzie Błażej z zestawem młotków i z wiertarką. I zaraz to połatamy tak jakoś na szybko.
Nie jest, on jest.
Znaczy, w miarę rozsądku.
Nie wyrywaj do końca go!
Cztery.
Będzie siedzieć?
No musi. No to trzeba jakoś kur... szczepić tu na trytki, na szybko. Domykać się da, tak?
Się się trzyma, nie odpadnie.
Na jednej?
No nie odpadnie.
Tak. W międzyczasie trafiło się kupno drugiego gruza.
Wszystko do światła podłączyć.
Ale...
Jak ja... Chyba jeszcze moim motylem byłem. I się już.
No.
Widzisz coś? Weź się w pod kątem też.
Buzię widzę!
To jest system specjalny do przeglądów, żeby podawać łapówki.
Buzię widzę.
Ty, no ale co autor miał na myśli z tą belką, to ja nie wiem.
Pod intercooler większy.
Turbo.
A.
Kupili gruza za osiem stów i hydro.
Tam slagu w mordę. Ale wahacz wyszedł.
<laughs> Same plusy, zero minusów. O no, faktycznie. Like a boss, kur... Wyszło? Czyli tak, wyjeżdżamy z białej, tak? I leci E trzy, E trzy sześć pociągnie.
No z siedemset osiemdziesiąt złotych.
Ile? Są rzeczy, które się opłaca i są rzeczy, które warto.
Tego się nie opłaca i nie warto.
I nie warto. <laughs>
Ty, no człowieku, zimno jest jak skur...
One. O kur... Teraz co mamy zrobione do tej pory?
Nic, sanki ściągnięte. A dlaczego?
Ty może się uda jeszcze dzisiaj to zrobić, ty.
Dlatego. Ewidentnie ma większe doświadczenie zawodowe.
Lux.
No.
Nie wyważamy. Starczy.
I to.
Tu. Tu. Chodź tu. Drugie stanowisko jest.
Dwie przednie tuleje sanek i ta jedna od dyfra.
No.
Pierdol, no.
Jak miło.
O, idealnie, nie trzeba.
Pędzelkiem?
O. Ale tym to nie dam rady, bo tu jeszcze szpachla nie pękła.
Jak wszędzie bębki.
A skąd ten motor tam? <laughs> Chyba jest lepiej.
Możesz kurwa.
Też tak chcę. Ja muszę sto dziewięćdziesiąt pięć.
Teraz tylko Airmatic, nie?
sto osiemdziesiąt pięć. Zobacz powietrze ile jest. Jak to jest sto dziewięćdziesiąt pięć, tam to było dwieście pięć.
O! Oj, oj.
To.
O!
Dobra? O. A nie daj siąść.
Ściągamy tamtą. Weź podawaj ten pas. Dobra, we, weź go zabierz jak szybkich i wściekłych. Kur... Mówi tak, jebany downy nie umiał spinać pasów. Ale piwkę je przyjechał.
Specjalnie.
A, je...
Jest.
Co?
Będziemy mieniać.
Przyjechali po nas.
Dowód rejestracyjny do zatrzymania, zakaz dalszej jazdy.